Sprzedawanie dostępu do własnych treści jeszcze nigdy nie było tak proste. I to bez specjalistycznej wiedzy. Poznaj paywall w Klawo. Serwer, strona internetowa albo umowa z operatorem płatności? Już ich nie potrzebujesz. Z Klawo zmieniamy rynek cyfrowych treści. Od Ciebie zależy, jakie treści chcesz sprzedawać. W Klawo stworzysz linki zakupowe dla tych materiałów, a Twoi klienci w łatwy i szybki sposób będą mieli do nich dostęp, logując się do Klawo. Sprzedawaj, co chcesz. E-booki, audiobooki, podcasty, kursy albo filmy. Możesz też publikować jakikolwiek inny plik. Szablon prezentacji, plik graficzny albo preset foto. Dodanie pliku i utworzenie linka zakupowego zajmie Tobie dosłownie minutę. Załóż konto w Klawo, wybierz plik z dysku, podaj nazwę publikacji oraz ustal jej cenę. Możesz także określić cenę promocyjną z ograniczeniem czasowym. Dodaj opis materiału. Wklej link do filmu reklamowego, dodaj linki lub zdjęcie. Skopiuj link zakupowy i udostępnij go kupującym. Na Facebooku lub LinkedIn, w Instastory albo w swoim newsletterze. Możesz także wkleić widget na swojej stronie internetowej. Twoi klienci równie szybko kupią dostęp do treści. I to bez konieczności uzupełniania długich formularzy. Za dostęp bezpiecznie zapłacą kartą lub za pośrednictwem Apple Pay lub Google Pay. Realizuj swoje cele, twórz i zarabiaj. Klawo?